Yo, cześć, siemano ludziska, z tej strony Wojciech i witam was w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj, czekając na wyjście FIFA siedemnaście demo, zobaczymy sobie, mm, jaki skład Wojciech chciałby zrobić w FIFA siedemnaście. E, jedna rzecz, jeżeli komuś się będzie chciało w komentarzach, koniecznie wklejcie tutaj swój skład. Na stronie FUTWIZ możecie coś takiego zrobić. Nie jest to reklama, po prostu oni mają już em, taką opcję jak Squad Builder w FIFA siedemnaście. E, I możecie tutaj wpakować graczy, którzy już mają potwierdzone karty. I ja z takich właśnie graczy przygotowałem skład, e, który sobie omówię po kolei i mm, no cóż, nie jest on grywalny w sensie zgrania, natomiast jest on grywalny w sensie jest zajebisty. Także po kolei. W bramce Handanović, gracz, y, gracz, którym zagrałem kilka, kilkadziesiąt, nie, w sumie ponad sto spotkań. Mój bramkarz y, numer jeden zdecydowanie, jeśli o to chodzi. Em, Jeżeli wiecie, to ja bardzo rzadko kopię piłkę, generalnie bramkarzem, dla mnie dlatego kicking nie jest bardzo ważny, natomiast resztę statystyk Handanović ma boską, z tego właśnie względu, że ma tak niskie wykopy. Ym, miał osiemdziesiąt trzy i osiemdziesiąt cztery overalla na swojej ulepszonej karcie, a teraz ma osiemdziesiąt siedem, więc spory upgrade, e, i myślę, że zdecydowanie karta, którą będzie, będzie fajnie pograć, bo cholera, no bo strasznie fajne statystyki, fajnie się nim grało w tym roku, daleki wyrzut, dobry wzrost, zajebisty bramkarz, już się zapowiada. Miranda i Barzagli, czyli dwójka bardzo dobrych obrońców w FIFA szesnaście. Um, obydwaj osiemdziesiąt dziewięć defensywy, więc bardzo, bardzo ładnie. E, robi wrażenie taka statystyka, bo kurde, prawie dziewięćdziesiąt defensywy, bardzo mało graczy ma coś takiego. Mm, wiem, że jest jeszcze Chiellini, jest Bonucci, natomiast ja jakby Barzaglim grałem najwięcej, w sumie nie wiem dlaczego, ale tak wyszło. Em, no i Miranda jest boski, więc jakby tutaj nie było dyskusji. Reszta obrońców to jest Bellerin, który jest najszybszym prawym obrońcą w grze, jeśli dobrze kojarzę. Em, a jego karta w FIFA szesnaście była genialna, e, w tym właśnie względzie, a po prostu wiem, że tempo to jest to na bocznych obrońcach, więc ja po prostu biorę, biorę Bellerina w ciemno właściwie, już w tym momencie mogę wam powiedzieć, że będzie boski. Tak jak można dyskutować o tym, czy e, napastnicy będą teraz lepsi, silni, czy tacy z tempem, czy strzelanie, to co do prawych obrońców, zawsze boczni obrońcy są dobrzy, po prostu szybcy, więc dlatego Walker na przykład zawsze jest dobry <laughs> i Bellerin również tutaj nie, nie odstaje, ponieważ jest jednym z najszybszych graczy w grze, więc jakby dodatkowo ma medium, medium pracowitości, tutaj obok są pracowitości, zielona to jest wysoka, czerwona niska i pomarańczowa to jest średnia. Do tego do przodu to wiadomo. Ehm, więc jakby Bellerin ma średnią, średnią, czyli dobre pracowitości. Tak samo Aleksandro ma wysoką, wysoką, również świetne pracowitości nawet. E, do tego Aleksandro jest moim ulu-, Aleksandro z FIFA szesnaście to jest mój ulubiony lewy obrońca w historii FIFA. A teraz dostał upgrade, do tego ma lepsze pracowitości.
O mój Boże, już serio, mam takiego smaka na FIFA siedemnaście, a do tego te karty po prostu jak je widzę, to, to po prostu mam ochotę wskoczyć na PlayStation. Znaczy, dobra, no nie, na nie, ale wiecie, pograć po prostu. Ju-, Juventus dla mnie się zapowiada genialnie w tym roku. Natomiast Sandro ma piękną kartę, osiemdziesiąt siedem tempa, reszta statystyk bardzo ładna, upgrade plus dwa, ślicznie. Defensywa to jest, y, skończona, natomiast pomoc. Krychowiak, defensywny pomocnik marzeń moim zdaniem, ma piękne statystyki, bardzo wysokie i karta bardzo podobna do tej, którą ja mu stworzyłem w ka-, w omówieniu potencjalnych kart Polaków, możecie zobaczyć. Zresztą z Lewandowskim też byłem blisko i z Bli-, z Glikiem też byłem blisko, bo reszty kart niestety nie było pokazanych. Natomiast Krychowiak, kurczę, ma bardzo ładną kartę, mm, do tego łączy się z Benem Arfą, na którego jestem po prostu mega napalony. Ma piękne statystyki, świetny dribbling, pięć gwiazdek sztuczek, świetne pracowitości. To będzie moim, to jest moim zdaniem najlepszy S P O w grze dla mnie, z tych kart, które zostały ujawnione. Po prostu ma wszystko, ma strzały, ma pracowitości, ma tempo, ma dribbling, ma podania, jest silny. O mój Boże, Ben Arfa. Dele Alli, którym w FIFA szesnaście nie grałem, natomiast zaliczył bardzo dobry sezon. Miał Totsa, który miał jedne z najlepszych strzałów w grze, dlatego to jest karta chyba jedyna, którą nie grałem w tym roku. Ach, mega jestem napalony na nią w FIFA siedemnaście, bo wygląda super, ma bardzo zbilansowane statystyki, świetny strzał nadal i po prostu bardzo chętnie nią zagram. A do tego parę fajnych graczy z B P L innych jest, z którymi też mam ochotę zagrać. No to jest tutaj ich nie ma, bo są ważniejsi, ale z B P L też jest dużo fajnych. Dalej Douglas Costa na lewym skrzydle, e, pięciogwiazdkowiec, bardzo dobry z tego względu, że no ma piękne tempo, świetny dribbling, strzelanie, podania, pięć gwiazdek sztuczek oczywiście, e, bardzo dobrą lewą nogę, prawą taką sobie, bo tylko trzy gwiazdki, ale w tej kwestii no medium low pracowitości, czyli spoko pracowitości jak na skrzydłowego, e, i po prostu no pięciogwiazdkowiec, tak? Tutaj jak widzicie jest trzech pięciogwiazdkowców, ponieważ dla mnie to jest ważne i mam nadzieję, że w FIFA siedemnaście sztuczki będą odrobinę lepsze chociaż niż były w tej FIFA, no ale zobaczymy. Natomiast ciągnąc dalej temat pięciogwiazdkowców, na prawej stronie Cuadrado, który był moim mm, jednym z fajniejszych graczy do grania w FIFA czternaście i piętnaście, e, natomiast, e, w FIFA szesnaście było tyle słaby, że miał zepsute pracowitości. Miał mm, średnią w ataku, wysoką w obronie, co było bardzo słabe, no po prostu cofał się bardziej niż, y, atakował, więc to było słabe, natomiast w tym roku ma odwrotnie, co jest super, bo po prostu ma strasznie wysoki dribbling, bardzo wysokie tempo i do tego jest z Juventusu teraz, więc, y, a dla mnie Juventus jest klubem, który wygląda najlepiej. To znaczy, gdybym miał powiedzieć, czy chcę grać z całym składem Barcelony, czy całym składem, y, Juventusu? Powiedziałbym, że Juventusu, ponieważ Juventus ma dla mnie tak niesamowicie dobry skład w tym roku. Jedynie Real moim zdaniem, i Real i Bayern to są jedyne kluby, które moim zdaniem mogą konkurować z Juventusem. Ale to jest tylko moja opinia i może jako trochę fanboy Juventusu się nie nadaje do tego. Natomiast karta finalna to jest Dybala. Zastanawiałem się między Dybalą a Griezmannem, ponieważ Griezmannem też mi się super grało w tym roku, ale jak się spojrzy, to wam coś pokażę teraz, kartę Griezmanna. E, oczywiście to jest też karta potwierdzona. Patrzcie, Griezmann ma osiemdziesiąt osiem sumy, a ma tak, dwa tempa mniej, trzy dryblingu mniej, yy, jeden strzelania mniej, to jest bardzo ciekawe. Nie tylko tak, dwa podań więcej, jedną fizyczność więcej, siedem defensywy więcej, co jest w sumie nieważne, a ma trzy punkty sumy ogólnej więcej. Podejrzewam, że to jest to, co, to, co w filmikach Domanu na przykład tłumaczył, że ta reputacja międzynarodowa, tak? Natomiast, no, bo podejrzewam, no czy no Griezmann ma najwyższą, podejrzewam, a Dybala w sumie też, już nie, no Dybala ma jeden, drugi dobry sezon tak naprawdę. No ale Dybala, niesamowite statystyki, tak jak w zeszłym roku miał siedemdziesiąt osiem i miał statystyki świetne, a na karcie osiemdziesiąt jeden miał statystyki w sumie jak Aguero na osiemdziesiąt osiem czy dziewięć. I w tym roku również ma kartę niesamowitą. Jedyny minus, i to znaczny minus, jest taki, że karta Dybali w porównaniu z... A nie, nie pokażę wam teraz kartę Dybali z szesnastki, ale Dybala w szesnastce miał lepsze pracowitości, a dokładnie te pracowitości to było, jako że już skończyliśmy tutaj, to sobie możemy zajrzeć na kartę Dybali. Eee, karta Dybali miała średnią niską, czyli było o tyle, no, że miał tą niską w obronie, więc był troszkę, był troszkę mniej się cofał, natomiast o kurde, ale to dziwnie wygląda. Także to było na tyle, to był Wojciech, ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie, jak się podobało, zostawcie łapkę w górę i jeżeli komuś się chce, to możecie wstawić swoje wymarzone składy w komentarzach i dzięki za oglądanie, na razie, cześć.